Opowiem taką krótką historię, bo właśnie przed chwilą skończyłem pacjentkę, która przyszła do mnie z bólem nadgarstka. Dosłownie bolało ją tutaj. Pacjentka chodziła o kuli, jak chodziła o kuli, coś tam naciskała i dokładnie tutaj, dokładnie w tym miejscu bolało. Nie miałem zdjęcia obrazowego, nie miałem U S G, natomiast standardowo wykonałem diagnostykę funkcjonalną. Jeśli chodzi o diagnostykę funkcjonalną, się okazało, że zakres ruchu do góry był taki. Do dołu był w miarę dobry, a do góry był taki. Jaki z tego wniosek? Coś trzyma ten nadgarstek. Ból jest tu, ale to nie trzyma nadgarstka, gdzie tutaj blokuje, no chyba że eksternistycznie, ekscentrycznie, tak? Eksternistycznie? Ekscent. Już mi się pomyliło. Ek, yy, ruch taki ekste, ekscentryczny. Mam nadzieję, że nie pomyliłem słownictwa. W każdym razie, co trzeba zrobić, żeby ten nadgarstek nie był blokowany przy ruchu do góry, tak? Co tutaj trzeba zrobić? No, proszę Państwa, mięśnie, które trzymają i blokują ruch nadgarstka do góry, to są te tutaj na przedramieniu. Więc zamiast tu, pracowałem tu. I się okazało, że to wszystko twarde jest. Sprawdziłem palpacyjnie, to twarde. Jak zacząłem pacjentkę masować, to pacjentka narzekała, że ból jej sprawia. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko było potwornie twarde, spięte. W związku z tym zmniejszyłem siłę nacisku, dostosowałem masaż tak jak Państwu tłumaczę cały czas, że wszystko szło do granicy bólu, ciut poniżej i rozmiękczałem, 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 rozmiękczałem. Również rozmiękczałem tutaj z góry. Ale gro terapii było od strony tutaj, tej dolnej wewnętrznej. Czyli pracowałem tu, a ból był tu. I proszę Państwa, co ciekawe, pracowałem tu, a ból tutaj się zmniejsza. Pracowałem tu, poprosiłem pacjentkę, żeby poruszała, zero bólu. Także widzicie Państwo, przykład kolejny pokazujący to, że miejsce bólu wcale nie świadczy o tym, że tu jest problem. Bo można by tej pacjentce zrobić U S G, można by zrobić rentgena czy rezonans magnetyczny tego fragmentu ciała, gdzie ją boli, tam byśmy żadnych informacji nie uzyskali. Moglibyśmy uzyskać informację, że tam są jakieś delikatne obrzęki, może jakieś mikrouszkodzenia, ale problem był tu, tu, to był problem, tu. Trzeba było to rozluźnić. Kiedy to rozluźniłem, terapia trwała no mniej więcej dwadzieścia minut, pół godziny gdzieś tak z grubsza rzecz biorąc. Pacjentka mogła ruszać ręką bez żadnego bólu.
I to jest właśnie to, proszę Państwa, o co chodzi z diagnostyką funkcjonalną. Że diagnostyka funkcjonalna bardzo precyzyjnie lokalizuje problem bólowy, e, głównie tam, gdzie problemy są natury biomechanicznej, bo gdyby tam były jakieś tam problemy biochemiczne, to nie do końca to by się sprawdzało. Natomiast jeżeli jest problem biomechaniczny, to diagnostyka funkcjonalna doskonale radzi sobie z, z lokalizacją problemów bólowych. Mam w tej chwili drugą pacjentkę, która narzekała na rękę też. To ta druga, ta pierwsza to była wiek około siedemdziesiąt lat, ta druga wiek około osiemdziesiąt lat. Przewróciła się, no i boli ją ręka i tak dalej. No jak się okazało, pacjentka ta druga ma problem tutaj z tricepsem. Cały czas jej triceps robię. Wczoraj robiłem rękę, to po terapii udało się podnieść rękę dotąd mniej więcej, już pojawił się ból, dzisiaj poprawiłem, już jest zakres troszeczkę większy. I co było? Pacjentka po prostu poleciała na piach, pomimo że poleciała na piach, podparła się łokciem, zadziałały potężne siły na tutaj łokieć, ramię, czyli na kość ramienną. Kość ramienna zawiadywana jest, czyli obsługiwana jest przez mięśnie ramienia, głównie triceps, no biceps, ale tutaj biceps akurat nie był poszkodowany, tutaj był triceps. Do tego jeszcze mięsień kapturowy, częściowo mięsień piersiowy i cała grupa tutaj mięśni na plecach, która tym stawem zarządza i to pacjentce zrobiłem. Nie potrzebowałem żadnego zdjęcia rentgenowskiego, żadnego U S G, nic. Wszystko udało się zrobić, ręka jest usprawniona, pacjentka może ruszać w dużo większym zakresie, aniżeli ruszała. Natomiast warto pamiętać, proszę Państwa, o tym, że w fizjoterapii mamy dwa stany. Jeżeli mamy jakieś mikrouszkodzenia, to mamy dwa stany. Jeden stan to jest tak zwany stan ostry, drugi stan to jest stan przewlekły. I teraz musimy uważać na to, że jeżeli ktoś się dzisiaj przewrócił i ma problemy z ramieniem, bo się podparł ręką, czy z nadgarstkiem, podparł się ręką i ma tutaj problemy z ręką, no to tutaj terapia ta, którą stosuję, jest jak najbardziej w porządku, z tym, że jest ona dość mocno ograniczona co do siły i co do interpretacji dolegliwości bólowych pacjenta. Musimy brać poprawkę na to, że jeżeli jest świeży uraz, to mniej więcej do tygodnia czasu, do tygodnia czasu on potrzebuje ten uraz na to, żeby te tkanki się zagoiły. I do tygodnia czasu musimy bardzo mocno uważać z masażem, gdyż źle poprowadzony masaż może bardziej uszkodzić niż pomóc. W związku z tym duża ostrożność z naszej strony i tak samo ze strony pacjenta Duża doza cierpliwości i też ostrożności, bo nie należy się spodziewać, że jeżeli ktoś ma świeże jakieś takie mikrouszkodzenie, zrobimy jedną terapię, od razu będzie wszystko elegancko, cacuszko. To tak nie działa. Potrzeba około tygodnia czasu, żeby to zaczęło funkcjonować. Inaczej jest, jak pacjent przyjdzie po pewnym czasie, na przykład po tygodniu, po dwóch tygodniach czy po trzech tygodniach, no to wtedy bardzo często się zdarza, że robimy jedną terapię i po jednej terapii już pacjent prawie że jest cudownie uzdrowiony, ponieważ te struktury, które tam były uszkodzone na poziomie mikro, one zdążyły się już zagoić, powstało tylko odpowiednio zmienić naprężenia, rozluźnić tkanki, przy, przywrócić funkcjonalność tym tkankom. Zatem e, pamiętajmy o tym, jeszcze raz powtórzę, że jak mamy świeży uraz, czyli tak jak mamy powiedzmy świeżą ranę, jeżeli mamy świeżą ranę, to tą ranę trzeba opatrzeć i karkołomnych rzeczy na tej ranie nie wykonywać, trzeba tej ranie pozwolić się zagoić. Możemy masować w koło rany, ruszać i tak dalej, poprawiać ukrwienie, natomiast bezpośrednio rany nie ruszamy. Jak się rana zagoi, to jest inna rozmowa, możemy wtedy dużo więcej rzeczy zrobić. Podobnie z mikrourazem w barku, ramieniu, łokciu, nadgarstku, to się przewróci, jakieś tam są dolegliwości bólowe. Owszem, możemy bardzo dużo pomóc poprzez ćwiczenia bierne, bo ja dzisiaj też i z tą panią, i z tamtą panią, z tymi dwiema paniami robiłem ćwiczenia bierne, są to takie najprostsze w zakresie bezbólowym, delikatne ruchy. To pacjentom przynosi no, ulgę i po tych delikatnych ruchach można poprosić pacjenta, żeby samemu poruszał. Bardzo często się zdarza, tak jak mi dzisiaj, że na początku przed terapią pacjent czuł dolegliwości bólowe od razu przy jakimkolwiek ruchu, natomiast po terapii no praktycznie w ogóle pacjentka nie czuła bólu, tak? Także była, jakby to powiedzieć, znaczna poprawa, ale pamiętajmy o tym, że to nie znaczy, że pacjentka jest zdrowa. Ona nadal ma te mikrouszkodzenia i musi uważać, da czas dla tego ciała, żeby to się wszystko ładnie zagoiło. Jeżeli się ładnie zagoi, wtedy mamy pełną sprawność, jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni. To mieli Państwo tyle w temacie takiego przykładu. Pamiętajmy o tym, że nie zawsze tam, gdzie jest ból, jest problem. Tak? W tym przypadku problem był tu, a nie tu. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za komentarze i do miłego zobaczenia w następnym filmie.